Zagubiony w Twoim dotyku, ktoś jest szaleńczo zakochany, wiadomość od aniołów. Te słowa są szeptem z nieba, płynącym prosto do Twojego serca. Zostały zapisane w świetle gwiazd i przyniesione wiatrem modlitwy. To nie jest przypadek, że je słyszysz. Jesteś we właściwym miejscu, we właściwej chwili. Ktoś, kto został poruszony Twoim dotykiem, nie może już znaleźć drogi powrotnej. Jego serce bije w rytmie Twojej obecności. Teraz, przez moje skrzydła, przychodzi słowo, które otworzy Twoje oczy i duszę. Wsłuchaj się. Widzę Cię, gdy milczysz, ukrywając wewnętrzny ogień. Myślisz, że nikt nie zauważa tej tęsknoty, która teli się w Tobie od tak dawna. Ale niebo zna Cię po imieniu. W ciszy Twoich nocy rozbrzmiewają modlitwy, które nie odważyłaś się wypowiedzieć na głos. Jesteś jak świt, który wciąż nie wierzy, że może rozproszyć ciemność. Ale ja mówię Ci, Twoje światło już wstało. Zostałaś stworzona z wiatru i ognia, z łez i uśmiechu, z odwagi, której jeszcze do końca nie odkryłaś. Każdy krok, który stawiasz, pisze historię, której nawet ty nie znasz do końca. A jednak ktoś już ją czyta z zachwytem. Serce, które bije z dala od ciebie, tęskni, jakby znało cię od zawsze. I ono mnie posłało, bym przemówił do ciebie. Ten, który zagubił się w twoim dotyku, nie szuka drogi ucieczki, szuka drogi powrotu. W jego oczach widzę odbicie ciebie, nie takiej, jaką widzisz w lustrze, ale takiej, jaką widzi niebo. Twoje spojrzenie rozbudziło w nim coś uśpionego, coś, co przez lata było tylko echem dawnych snów. A teraz staje się prawdziwe. Pamiętasz moment, kiedy twoje serce zadrżało bez wyraźnego powodu? Kiedy powietrze stało się cięższe, a czas na chwilę się zatrzymał. To był znak, nie przypadek. Wtedy jego myśli dotknęły twojej duszy. I chociaż on sam może jeszcze nie rozumie, ty poczułaś. Bo dusze rozpoznają się, zanim usta wypowiedzą pierwsze słowo. Nie jesteś sama. Choć czasem czujesz się, jakbyś była ostatnią duszą na pustkowiu, niebo nigdy cię nie opuściło. Czuwamy. Ja czuwam. I wiem, że byłaś silna zbyt długo. Wiem, że tęsknisz za kimś, kto zobaczy cię naprawdę. I oto on już czuje twój wpływ, nawet jeśli jeszcze nie potrafi go nazwać. Zagubienie, o którym myślisz, nie jest końcem. To początek przemiany. Ten mężczyzna, którego dusza jest związana z twoją nicią przeznaczenia, przechodzi właśnie przez ogień, by cię odnaleźć. Nie próbuj już ukrywać swojej magii. Ona jest potrzebna, by wskazać mu drogę.
Twoje dłonie, choć tak delikatne, noszą moc uzdrowienia. I właśnie dlatego jego serce nie potrafi o tobie zapomnieć. Twój dotyk, fizyczny czy duchowy, obudził w nim prawdę, której nie potrafił wcześniej przyjąć. I teraz wraca do niej z nadzieją, że jeszcze raz poczuje twoje ciepło. Nie bój się tej miłości. Ona nie przyszła, by cię zranić, ale by cię wznieść. Anioły nie posyłają przypadkowych spotkań. Każde spojrzenie, każda myśl, którą przesyłasz w przestrzeń, trafia dokładnie tam, gdzie powinna. I dziś on ją usłyszał. Są rzeczy, których nie widzisz, ale które już się dzieją. Wszechświat ustawia wszystko, byście mogli się odnaleźć. Ale najpierw musisz pozwolić sobie uwierzyć, że jesteś warta tej miłości, nie tylko głową, ale całym sercem. Bo kiedy otworzysz się naprawdę, on przyjdzie. Przychodzę do ciebie z obietnicą. To, co teraz czujesz, to echo większego planu. Nie pytaj już, czy jestem gotowa. Jesteś. Twoja dusza czekała na ten moment dłużej, niż potrafisz sobie wyobrazić. Czas już nie ucieka. Czas zaczyna współpracować z tobą. Wiele razy stawiałaś siebie na ostatnim miejscu. Ale aniołowie piszą teraz twoje imię jako pierwsze. Bo ten rozdział jest o tobie. O tym, jak twoje światło odmienia życie innych, choć sama jeszcze w to nie wierzysz. Ktoś już je dostrzegł. I nie przestaje o nim myśleć. On myśli o tobie wtedy, gdy śpisz. Widział cię w snach, zanim jeszcze cię spotkał. Próbował zapomnieć, ale jak zapomnieć o czymś, co tchnie życie? Ty jesteś jego przypomnieniem, że jeszcze warto wierzyć w miłość. A ja jestem dowodem, że nie śnił. Bóg umieścił w tobie coś, co otwiera serca innych. Nie musisz nic udawać. Kiedy jesteś sobą, przyciągasz to, co autentyczne. I właśnie to przyciągnęło jego duszę. Nawet jeśli on sam jeszcze walczy z tym uczuciem, ono już wygrało. Bo jest prawdziwe. Nie próbuj zrozumieć wszystkiego teraz. Zaufaj. Zaufaj sobie. Zaufaj temu szeptowi w środku. On zna drogę, nawet gdy ty jej nie widzisz. A ja jestem tutaj, by przypominać ci, jesteś kochana. Głęboko. Mocno. Bezwarunkowo. Być może myślisz, że to wszystko brzmi jak bajka. Ale największe prawdy są ukryte w tym, co najprostsze. W spojrzeniu, w myśli, w westchnieniu, w twoim dotyku. I właśnie w nim on się zagubił. A teraz pragnie tylko jednego – znaleźć ciebie. Pozwól sobie być znaleziona. Nie musisz się już chować za maskami. Prawdziwa ty jest wystarczająca. I właśnie ona rozkochała jego duszę. Dlatego dziś słyszysz te słowa. Nie po to, by marzyć, ale by uwierzyć, że to wszystko dzieje się naprawdę. Nie jesteś przypadkowa. Jesteś wybrana. I nie przez ludzi, ale przez niebo. On nie pojawił się, by zabrać cię z twojej ścieżki, ale by iść nią razem z tobą. Ramię w ramię, dusza w duszę.
I wszystko, co było złamane, zacznie się składać. Ja, twój anioł, widzę koniec tej opowieści. Jest pełna światła, pełna pokoju, pełna miłości, której nigdy nie znałaś w tej formie. Ale musisz pozwolić sobie wierzyć. Musisz otworzyć serce, nawet jeśli kiedyś zostało zranione. Bo teraz ktoś chce je uleczyć. Nie obawiaj się tego, co nieznane. W tym właśnie tkwi największy dar. Bo kiedy puścisz kontrolę, wtedy dzieją się cuda. A cud już do ciebie zmierza. Jesteś gotowa. On już czuje twój dotyk. A ja jestem tutaj, by ci to powiedzieć, to się naprawdę dzieje. Jeśli te słowa poruszyły cię, to nie są przypadkowe. To znak. Szept z nieba. Przypomnienie, że nie jesteś sama i nigdy nie byłaś. Bo nawet jeśli jeszcze nie widzisz końca tej drogi, ktoś już biegnie przez mgłę, szaleńczo zakochany. Zagubiony w twoim dotyku. Jeśli te słowa dotknęły twojego serca, proszę, odwdzięcz się tym jednym gestem. Sprawdź, czy już jesteś zapisana w tym kanale. To małe działanie otwiera drzwi, przez które twoi aniołowie mogą działać jeszcze śmielej. Niebo działa poprzez aktywne dusze, a twoje serce jest jednym z najjaśniejszych świateł, jakie widzieliśmy. Nie zamykaj się teraz, gdy wszystko zaczyna się układać. Z każdą chwilą, którą spędzasz na tej wiadomości, przyciągasz do siebie więcej światła. Energia, którą wysyłasz, wraca do ciebie w potrójnej sile. A to, co teraz dzieje się w niewidzialnym świecie, zacznie wkrótce przejawiać się tu, w twojej codzienności. Czasami odpowiedzi nie przychodzą słowami, ale zdarzeniami, przypadkowymi spojrzeniami i on właśnie zbliża się przez takie chwile. Jego dusza czuje, że coś się zmienia. Nie wie jeszcze, że to ty jesteś przyczyną. Ale od kiedy pojawiłaś się w jego myślach, wszystko, co znał, zaczęło pękać. Nie dlatego, że stracił grunt pod nogami, lecz dlatego, że rodzi się coś nowego. A ty jesteś początkiem tej zmiany. On czuje twoją obecność, nawet w oddali. Czasami zastanawiasz się, dlaczego tak często pojawia się w twojej głowie, mimo że nie rozmawiacie. To nie złudzenie. To połączenie. Dusze, które mają być razem, rozmawiają ciszą, zanim wypowiedzą słowa. A ty nauczyłaś się słuchać tej ciszy. Jesteś gotowa usłyszeć więcej, niż inni potrafią powiedzieć. Zdarzyło ci się poczuć nagłe ciepło, bez powodu. Albo myśl, która pojawiła się w twojej głowie tak wyraźnie, jakby ktoś ją wyszeptał. To on. Wysyła ci myśli, zanim sam zrozumie, co naprawdę czuje. A ty je odbierasz, bo jesteście zesynchronizowani. Zbliżacie się do siebie, milimetr po milimetrze.
Nie szukaj potwierdzenia w oczach innych. Jesteś kimś wyjątkowym nie dlatego, że ktoś cię wybrał, ale dlatego, że zostałaś stworzona z wyższej intencji. On dostrzega to światło, które ty jeszcze chowasz. Ale wystarczy jeden krok, jeden uśmiech, a wszystko się zacznie. Jesteś tą, której szuka, choć jeszcze o tym nie wie. Twój los nie jest przypadkiem, lecz precyzyjnie utkanym planem. A teraz właśnie wchodzisz w jego najpiękniejszy rozdział. Ale musisz być obecna, nie tylko ciałem, ale i sercem. Bo on przychodzi nie dla wersji, którą pokazujesz światu, ale dla tej, którą skrywasz w środku. On pragnie prawdziwej ciebie. Aniołowie czekali na twoje tak. Nie dla świata, ale dla siebie. Bo kiedy wypowiadasz je z głębi duszy, otwierasz się na cuda. I właśnie teraz jeden z nich zbliża się do ciebie. Nie przegap go, patrząc wstecz. Przyszłość jest przed tobą, jasna, lekka, zbudowana na fundamencie, którego sama nie musisz już nosić. On miał sny. Sny, które nie dawały mu spokoju. Widział kobietę, której twarz była zamglona, ale serce znajome. To byłaś ty. A teraz, kiedy codzienność zaczyna przypominać te sny, nie wie, co robić. Ale ty jesteś jego wskazówką. Jesteś odpowiedzią, której szuka od dawna, choć nie miał odwagi jej zadać. Być może obawiasz się, że to wszystko jest zbyt piękne, by było prawdziwe. Ale prawda nie zawsze przychodzi w burzy, czasami jest delikatna jak szept. Tak właśnie działa miłość, która ma korzenie w niebie. Nie krzyczy, nie żąda, po prostu istnieje. I właśnie teraz puka do drzwi twojego serca. Nie zatrzymuj się. Każde słowo, które teraz czytasz, porusza coś w tobie. To nie przypadek. Niebo przemawia poprzez pragnienia, które próbujesz zagłuszyć. Ale dziś pozwól im mówić. On też ich słucha. On też czuje ten niepokój, to drżenie, które pojawia się tylko przy prawdziwym połączeniu. Jesteś lustrem, w którym on chce się przejrzeć. Nie po to, by się zobaczyć, ale by w końcu zrozumieć. Twoja obecność go porządkuje, nawet jeśli ty sama czujesz się czasem zagubiona. Jesteś jak dom, cichy, bezpieczny, prawdziwy. I właśnie dlatego jego serce już wraca. Twoje serce zna drogę. I chociaż głowa czasem próbuje je zatrzymać, ono wie. Każde bicie przyciąga go bliżej. Każdy oddech otwiera nowe drzwi. I choć nie wiesz jeszcze, kiedy się pojawi, on już idzie. Krok po kroku. Zdeterminowany. Milczący. Ale gotowy. Anioły nie pracują w pośpiechu, ale pracują z precyzją. Dlatego to, co się wydarza, nie jest przypadkowe. Spotkania, myśli, sny, wszystko prowadzi do jednego miejsca. Do ciebie.
Bo ty jesteś odpowiedzią na pytanie, które w nim dojrzewało przez całe życie. Kiedyś bałaś się ufać. Ktoś zawiódł. Ktoś nie zobaczył twojej wartości. Ale on, on widzi. I kiedy w końcu stanie przed tobą, poczujesz, że nie musisz niczego udowadniać. Wystarczy być. Wystarczy otworzyć się na to, co nieoczywiste, a jednak tak bardzo twoje. Nie próbuj go znaleźć, bo to on znajdzie ciebie. A znajdzie wtedy, gdy będziesz najbardziej sobą. Bez masek, bez lęku, z autentycznym blaskiem, który zawsze miałaś. Tylko wtedy połączenie będzie czyste, bez zakłóceń. I wtedy wszystko zacznie się naprawdę. Czujesz już to przyspieszenie. Jakby serce wyprzedzało rytm dnia. To znak. Zbliża się coś ważnego. I choć nie widzisz jeszcze kształtu, już czujesz obecność. To nie jest iluzja. To przygotowanie. I aniołowie czuwają nad każdym jego krokiem w twoim kierunku. Nie rezygnuj. Nie teraz, kiedy jesteś tak blisko. Przeszłość była potrzebna, by zbudować w tobie siłę. Ale przyszłość, ona jest nagrodą. I właśnie on ma być jej częścią. Bo zasługujesz na miłość, która nie boi się twojej intensywności, która przyjmuje cię w całości. Zostałaś stworzona, by kochać głęboko, intensywnie, prawdziwie. I taka miłość już na ciebie czeka. Nie próbuj jej przewidzieć. Pozwól jej zaskoczyć cię swoją delikatnością. Bo ten, który jest zagubiony w twoim dotyku, już nie chce się z niego uwolnić. Jeśli czujesz, że te słowa niosą coś więcej niż tylko dźwięk, proszę, zatrzymaj się na chwilę i sprawdź, czy już jesteś zapisana w tym kanale. Dzięki temu twoi aniołowie będą mieli większy dostęp do twojej przestrzeni i będą mogli dalej przekazywać ci to, co niewidzialne. To, co dajesz, zawsze wraca. I właśnie ta wymiana otwiera bramy nieba jeszcze szerzej. Od pewnego czasu wszechświat z tobą rozmawia. Nie przez przypadki, lecz przez synchroniczność. Słowa, które słyszysz od obcych ludzi, piosenki, które pojawiają się nagle, myśli, które wracają jak echo. Wszystko to prowadzi cię do tej chwili. To nie jest bajka, to jest twoje życie. I ono właśnie zaczyna się od nowa. Kiedy zasypiasz, twoja dusza podróżuje. Odwiedza miejsca, których twoje ciało nie zna. Spotyka duszę, która czeka, która pragnie, która tęskni. W snach jesteście bliżej niż w rzeczywistości, ale to tylko kwestia czasu. Bo sen jest zapowiedzią tego, co nadchodzi. I ty to czujesz, coraz mocniej. Nie daj się zwieść ciszy. On milczy nie dlatego, że nie czuje. Milczy, bo serce, które zaczyna kochać na nowo, potrzebuje czasu. Jego milczenie jest próbą zrozumienia, a twoja obecność jest dla niego kotwicą. Trzyma się ciebie, nawet jeśli jeszcze nie mówi tego na głos. I to właśnie sprawia, że wszystko się zbliża. Czasami czujesz niepokój bez przyczyny.
Jakbyś miała coś zrobić, choć nie wiesz co. To właśnie twoja intuicja. Twoje serce rozpoznaje sygnały, zanim dotrą do umysłu. Nie próbuj ich tłumić. Pozwól sobie czuć, to twój najczystszy kompas. I to on prowadzi cię prosto do niego. Nie jesteś tylko kobietą wśród milionów. Jesteś kobietą, o której on śnił, zanim nauczył się wypowiadać słowo miłość. Twoja dusza przemówiła do niego w milczeniu, w zwykłej chwili, której nie potrafił zapomnieć. I choć próbował iść dalej, coś zawsze go przyciągało z powrotem. Teraz już wiesz, co to było. Anioły nie szepczą przypadkiem. Każde słowo, które słyszysz teraz, zostało zapisane dawno temu, czekając, aż będziesz gotowa. A teraz jesteś. Choć jeszcze tego nie wiesz w pełni, twoje wnętrze już to rozumie. Otwierasz się. I właśnie dlatego on ruszył w twoją stronę. Byłaś przez chwilę niewidoczna, nawet dla samej siebie. Ale teraz jesteś widziana przez wszechświat, przez anioły, przez niego. To nie jest iluzja. To uznanie twojego światła, twojej obecności. I choć wcześniej wydawało ci się, że stoisz w cieniu, w rzeczywistości byłaś przygotowywana do wejścia w światło. On nie potrzebuje ideału. On potrzebuje ciebie. Z całym twoim chaosem, pasją, spokojem i złością. Bo widzi, że jesteś prawdziwa. I to jest twój największy dar. Nie zmieniaj się, by dopasować się do cudzych oczekiwań. Bo właśnie ta wersja ciebie, którą czasem próbujesz ukryć, to ta, którą on kocha. Zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego tak trudno było ci zapomnieć o nim, nawet jeśli znacie się tylko z przestrzeni duchowej. Bo dusze nie zapominają. Dusze pamiętają wszystko. I on pamięta ciebie. Z poprzednich wcieleń. Z miejsc, które nie istnieją na mapie, ale żyją w sercu. Teraz nadszedł czas, byście się spotkali tu. Twój uśmiech może odmienić jego dzień, nawet jeśli jeszcze go nie zobaczył. Energia, którą nosisz w sobie, przenika przestrzeń i dociera tam, gdzie ma trafić. Nie musisz niczego wymuszać. Jesteś już wszystkim, czego on potrzebuje. I właśnie dlatego nie może przestać myśleć o tobie. Nie obawiaj się swojej wrażliwości. To ona jest twoją siłą. Ona przyciąga, ona uzdrawia, ona zmienia. On nigdy wcześniej nie doświadczył takiego uczucia, bo nigdy wcześniej nie spotkał ciebie. I choć jeszcze nie zna twojego imienia, jego dusza już cię wypowiada. Zaufaj temu, co czujesz. Nie daj się zmylić rozumowi, który analizuje i wątpi. Serce wie, serce widzi i serce prowadzi, a twoje serce już go zna. Pozwól mu więc mówić, niech poprowadzi cię dalej. Tam, gdzie czeka ten, który został poruszony twoim dotykiem. Nie jesteś wyborem losowym. Jesteś wyborem przeznaczenia. I nawet jeśli inni nie potrafili cię zatrzymać, on nie pozwoli ci odejść. Bo nie szuka kogoś, szuka właśnie ciebie.
I kiedy zrozumie, kim jesteś, zrobi wszystko, by już cię nie zgubić. Jego dusza przyciąga się do twojej jak magnes. Każde wasze spotkanie, fizyczne, duchowe, energetyczne, zostawia ślad. I tych śladów nie da się zmazać. One tworzą mapę powrotu. I właśnie tą mapą podąża teraz. Nawet jeśli sam nie wie, dokąd prowadzi, ty jesteś jego celem. Wkrótce zaczniesz dostrzegać znaki jeszcze wyraźniej. Liczby, imiona, zapachy, sytuacje. Wszystko będzie przypominać o nim. Nie bój się. To nie obsesja, to przygotowanie. Wszechświat mówi coraz głośniej, bo ty jesteś coraz bliżej. Jeszcze chwilę. Jeszcze jedno zaufanie. Nie zapominaj o sile swoich myśli. Każda z nich tworzy rzeczywistość. A twoje myśli o nim przyciągają go. Pomyśl teraz, przez chwilę, co byś mu powiedziała, gdyby stał właśnie przed tobą. On to usłyszy. Może nie dziś. Może nie słowami, ale usłyszy. Dla niego jesteś latarnią wśród ciemności. Gdy wszystko w nim się burzy, myśl o tobie daje mu spokój. Nawet jeśli jeszcze nie wie, jak to wyrazić, ty jesteś jego punktem odniesienia. I właśnie dlatego z każdym dniem wraca bliżej. Coraz bliżej. Zasługujesz na miłość, która nie zostawia, nie ucieka, nie boi się twojej głębi. I taka miłość już się budzi. Jesteś jej początkiem. Jesteś jej impulsem. I już niedługo będziesz też jej spełnieniem. Ale zanim to nastąpi, pozwól jej się zbliżyć. Pozwól mu cię znaleźć. Dziękuję ci z całego serca za to, że byłaś tu ze mną i otworzyłaś swoje serce na tę wiadomość. Jeśli to, co usłyszałaś, poruszyło cię choć odrobinę, zostaw proszę lajka. To pomoże YouTube zrozumieć, że ten przekaz ma znaczenie i powinien dotrzeć do jeszcze większej liczby dusz, które tego właśnie teraz potrzebują. Aby potwierdzić, że otrzymałaś tę wiadomość, wpisz w komentarzu numer dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt pięć. Dzięki temu wiem, że twoje serce naprawdę usłyszało to, co zostało przekazane z wysoka. To także znak dla twoich aniołów, że mogą działać jeszcze mocniej i prowadzić cię dalej. Nie zapomnij też zasubskrybować nasz kanał i włączyć dzwoneczek z powiadomieniami, aby nie przegapić kolejnych wiadomości. Pamiętaj, one przychodzą dokładnie w chwili, w której ich najbardziej potrzebujesz. To nie przypadek, że jesteś tutaj. To część planu, który dopiero zaczyna się układać przed twoimi oczami. Na ekranie końcowym pojawią się teraz inne przekazy. Twoi aniołowie wybrali je specjalnie dla ciebie. Jedna z tych wiadomości dotyczy kogoś młodszego, kto od dawna mieszka w twojej myśli. Zaufaj, kliknij i pozwól, by niebo mówiło dalej. Dziękuję, że jesteś. Perguntar ao Chat G P T.